Witajcie drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach z Hondą Accord. Siódmą generację Hondy Accord produkowano w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące ósmego. Oferowano dwa oddzielne modele, jeden przeznaczony na rynek japoński i europejski, a drugi na rynek amerykański. Projektant Honda Accord został bardzo dobrze przyjęty, a wraz z przeprojektowaniem w dwa tysiące szóstym roku został jeszcze bardziej dopracowany. Bardzo nowoczesny wygląd ostrych linii nadwozia jest główną cechą tego samochodu. Linie boczne są podkreślone dużymi powierzchniami blachy i nieco mniejszymi szybami. Ilość chromu, klamki drzwi w stylu retro, listwy wokół bocznych okien, przycięte przez osłonę silnika, nadaje szczególną atmosferę, która wzmacnia elegancję i agresywność pojazdu. Tylna część Hondy Accord jest masywna. Jest ozdobiona dominującym zderzakiem i stosunkowo wysokim ogonem pojazdu, więc trzeba być trochę ostrożniejszym podczas parkowania. Aerodynamiczny i agresywny wygląd nieco wadliwych wizualnie małych szesnastocalowych felg aluminiowych schowanych pod błotnikami. Zawieszenie charakteryzuje się sportowymi cechami, nie wpływając negatywnie na komfort jazdy, który pozostaje wysoki. Wnętrze konkurencji jest mało pomysłowe, ale z drugiej strony bardzo przejrzyste i funkcjonalne. Sportowe fotele są wykonane z połączenia materiału i skóry, kierownica jest pokryta dziurawą skórą, a konsola środkowa ma tak zwany wygląd karbonowy. Kierownica steruje radiem i tempomatem. Panel sterowania ma oświetlenie Optitron, które jest całkowicie ciemne, dopóki kluczyk nie zostanie zablokowany. Standardowo wyposażony samochód ma dwustrefową klimatyzację, dzięki czemu pasażerowie na tylnych siedzeniach mogą w pełni cieszyć się jazdą. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, Honda Accord jest wyposażona w poduszki powietrzne dla kierowcy i pasażera z przodu, boczne poduszki powietrzne i kurtynę powietrzną. Spośród silników benzynowych oferujemy drugie zero V T E C o mocy stu pięćdziesięciu pięciu kilometrów i drugiej cztery o mocy stu dziewięćdziesięciu kilometrów. Spalanie niższej benzyny to około dziewięć i pięć dziesiątych litra sto kilometrów, a wyższej około dziesięć i pięć dziesiątych litra sto kilometrów. Z silników diesla oferujemy drugie dwa I D o mocy stu czterdziestu kilometrów i spalaniu około siedmiu litrów sto kilometrów. Zalety Honda Accord. Wysoka jakość i precyzja prowadzenia samochodu. Wygląd aerodynamiczny, przestronny. Przy regularnej pielęgnacji bez problemu można nim przejechać pięćset kilometrów. Wykonane z wysokiej jakości materiałów. Trwały silnik, dynamiczne zawieszenie, precyzyjna skrzynia biegów. Grzywa Honda Accord. Oryginalne części są cholernie drogie. Wnętrze wygląda trochę staroświecko. Większe zużycie oleju w silnikach diesla. Szybkie zużycie tarcz i klocków hamulcowych, zwłaszcza tylnych. Korozja występuje na podłożach tylnych tarcz hamulcowych. Najczęstsze awarie turbosprężarki w silnikach wysokoprężnych I D. Wnikanie wody do łożysk kół tylnych. Wady bagażnika. Oryginalne głośniki często ulegają awarii. Typowe problemy ze sprzęgłem w modelach z silnikiem diesla. Częste pęknięcia w układzie wydechowym w silnikach wysokoprężnych I D.
Słaba jakość lakieru na masce. Typowe problemy z rozruchem. Zapala się kontrolka A B S i wszystko jest ok, najczęściej przyczyną jest uszkodzony czujnik ciśnienia. W modelach z dwa tysiące szóstego roku i początkowych modelach z dwa tysiące siódmego roku problemy z tylnymi amortyzatorami, wadliwa seria montażowa. W pojazdach z silnikiem drugiej dwa i C D T i o przebiegu nieprzekraczającym czterdzieści tysięcy kilometrów wystąpił problem ze ślizganiem się sprzęgła.